Pan poseł Tomasz Zimoch, Polska 2050 Trzecia Droga, zadaje pytanie w sprawie działań mających na celu przeciwdziałanie produkcji zanieczyszczonych leków do ministra zdrowia. Bardzo proszę, panie pośle. Panie pośle, czy będzie druga osoba dodatkowego, czy pan będzie dodatkowego? Tylko, dobra, to tu drugie dasz, czy nie chcesz drugiego? Dobra.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Pani Minister. Zaniepokojenie nie tylko u miłośników sportu wywołało w ostatnich dniach raport Międzynarodowej Agencji Integralności Tenisa. W sierpniu, po jednej z kontroli antydopingowych, w organizmie najlepszej tenisistki świata Igi Świątek wykryto niedozwolony środek trimetazydynę. W wyniku postępowania wyjaśniającego okazało się, że zabroniona substancja znalazła się w stosowanym przez zawodniczkę leku melatonina. Trimetazydyna nie jest jednak wymieniona w zamieszczonym leku produkowanego w polskich zakładach Lekam. W związku z tym zdarzeniem, które wywołało ogromne poruszenie w świecie, zwracamy się z prośbą o informację. Czy w ostatnich latach zdarzały się przypadki zanieczyszczenia produkowanych w Polsce leków? Jakie działania podejmuje w związku z tym Ministerstwo Zdrowia wspólnie z Głównym Inspektoratem Farmaceutycznym, by do obrotu nie trafił lek, w którego składzie znajduje się wyłącznie substancja wymieniona w ulotce? Czy nie tylko sportowiec może mieć zaufanie do polskich producentów leków? I czy też kontroli podlegają leki zagranicznych producentów dopuszczone do obrotu w Polsce?
Dziękuję bardzo, panie pośle. Odpowiedzi udzieli podsekretarz stanu w Ministerstwie Zdrowia pani minister Urszula Demkow. Bardzo proszę, pani minister.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Pośle, z przyjemnością odpowiem na Pana pytanie, jak wygląda nadzór farmaceutyczny w Polsce. Otóż organem nadzorującym podmioty wytwarzające leki jest Główny Inspektor Farmaceutyczny, a przepisy, które regulują ten nadzór, są określone w ustawie Prawo farmaceutyczne oraz w aktach wykonawczych, między innymi rozporządzeniach ministra zdrowia, które to stanowią implementację przepisów unijnych, między innymi dyrektywy 2001/83/WE Parlamentu Europejskiego i Rady Europy w sprawie wspólnotowego kodeksu odnoszącego się do produktów leczniczych stosowanych u ludzi. Wymogi te mają zastosowanie jednolicie do wszystkich podmiotów wytwarzających leki na rynek europejski.
Każdy podmiot, który wytwarza i importuje produkty lecznicze w Unii Europejskiej, musi posiadać na to zezwolenie. Zezwolenie na wytwarzanie lub import leku wydawane przez organ nadzorujący. W Polsce jest to Główny Inspektor Farmaceutyczny. I ponadto każdy podmiot podlega okresowym planowym inspekcjom warunków wytwarzania. Inspekcje te wykonywane są w odstępach nieprzekraczających 3 lat. W toku takich inspekcji sprawdza się, czy wytwórca spełnia obowiązki wynikające z prawa farmaceutycznego i aktów wykonawczych. Z przeprowadzonej inspekcji sporządza się raport zawierający opinię o spełnieniu przez wytwórcę lub importera wymagań dobrej praktyki wytwarzania. Jeżeli wyniki inspekcji spełniają wymagania dobrej praktyki, główny inspektor wydaje tak zwany certyfikat GMP, który potwierdza nam zgodność warunków wytwarzania lub importu produktu leczniczego zgodny z tymi wymaganiami i wprowadza niezwłocznie informację o wydaniu certyfikatu do europejskiej bazy danych. Natomiast jeżeli w trakcie inspekcji zostanie stwierdzone, że wytwórca czy importer nie spełnia wymagań, wobec tego główny inspektor natychmiast wprowadza taką informację do europejskiej bazy danych i cofa certyfikat. Procedury w zakresie uzyskiwania certyfikatów GMP są jednakowe <coughs> w całej Unii Europejskiej, a więc w Polsce i innych krajach europejskich te warunki są takie same. Istnieje także rozbudowana współpraca międzynarodowa. W tej współpracy uczestniczy szereg organizacji europejskich, między innymi Europejska Komisja DG Santé i Europejska Agencja Leków EMA. Te organizacje wspólnie dążą do nawiązywania bliskich relacji z organizacjami państw partnerskimi na całym świecie i ścisłej współpracy z państwami członkowskimi. Umowy te pozwalają też organom UE polegać na inspekcjach GMP przeprowadzonych przez innych regulatorów. Unia Europejska zawarła umowy o wzajemnym uznawaniu z Australią, Kanadą, Japonią, Nową Zelandią, Szwajcarią i Stanami Zjednoczonymi oraz podobną umowę z Izraelem. W przypadku wzięcia podejrzenia o uchybieniach wytwórcy lub importera powodujących zagrożenie dla jakości, bezpieczeństwa stosowania lub skuteczności albo podejrzenia nieprzestrzegania wymogów, główny inspektor farmaceutyczny zarządza odpowiednio doraźną albo niezapowiedzianą inspekcję farmaceutyczną i z tej inspekcji sporządza raport.
W przypadku, gdy GIF podejmie informację, że produkt leczniczy nie odpowiada ustalonym wymaganiom jakościowym bezpieczeństwa stosowania, może wstrzymać wytwarzanie lub import produktu leczniczego całkowicie lub do czasu usunięcia stwierdzonych uchybień. Ponadto GIF w przypadku stwierdzenia wady jakościowej produktu leczniczego może wydać decyzję o wycofaniu z obrotu produktu leczniczego. Mając na uwadze powyższe, należy wyjaśnić, że Główny Inspektor Farmaceutyczny dysponuje odpowiednimi narzędziami prawnymi w celu zabezpieczenia produktów leczniczych przed zanieczyszczeniami. Jednak należy tutaj wskazać, że całkowite występowanie wad jakościowych lub błędów na etapie produkcji w praktyce jest niemożliwe, gdyż każdy proces może być obarczony jakimś błędem. Ważne jest to, żebyśmy prawdopodobieństwo wystąpienia tego błędu zminimalizowali jak najbardziej. W przypadku uzyskania informacji o możliwych nieprawidłowościach niezwłocznie GIF podejmuje działania nadzorcze. Obecnie analizowane są ustalenia poczynione w toku inspekcji i sporządzany jest raport. Ponadto Główny Inspektor Farmaceutyczny zwrócił się do Międzynarodowej Agencji Integralności Tenisa ITIA o udostępnienie wyników badań, w szczególności poziomu zanieczyszczenia trimetazyną produktu leczniczego melatonina LEK-AM 1 mg. I opierając się na publicznie dostępnych informacjach, w próbce moczu badanej sportsmenki stwierdzono stężenie trimetazyny na poziomie 0,05 nanograma na mililitr, czyli jest to stężenie śladowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani minister. Czy pan poseł Zimoch chce dopytać? Dziękuję. Dobrze, dziękuję bardzo.